Cześć, nazywam się Kuba Nagórski, jestem współpomysłodawcą cyklu eventów S N I P, czyli Startup Innovation and Networking Platform.
Jestem Edyta Kucharczyk z Silesian Startup Foundation. Jestem projekt menedżerem odpowiedzialnym za cykl spotkań S N I P.
Nasz cykl wydarzeń ma na celu łączenie świata technologii, innowacji, świata startupów z biznesem tradycyjnym i przemysłem. Głównie dlatego, że to przemysł jest bardzo często early adopterem i odbiorcą technologii właśnie ze środowisk startupowych. Chcemy doprowadzić do tego, żeby ułatwić founderom, którzy mają innowacyjne rozwiązania, dotarcie do pierwszych klientów i doprowadzenie do pierwszych wdrożeń. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym mamy zaplanowane łącznie dziewięć wydarzeń, dwa już za nami. Pierwsze inauguracyjne, gdzie tłumaczyliśmy, dlaczego warto łączyć biznes tradycyjny i przemysł z innowacjami i startupami. Drugie, gdzie pokazywaliśmy rozwiązania z zakresu virtual reality i augmented reality do wykorzystania w przemyśle i w biznesie tradycyjnym.
Trzy następne wydarzenia odbędą się dziesiątego września w Rybniku. Porozmawiamy o cyberbezpieczeństwie w przemyśle. siedemnastego września spotykamy się w Tychach i porozmawiamy o zielonej energii w przemyśle. A piętnastego października spotykamy się w Katowicach i porozmawiamy o A I, czyli sztucznej inteligencji i jej zastosowaniach w przemyśle. Serdecznie zapraszam, linki do wydarzeń wrzucamy Wam w komentarzu.